Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Dominik Ludew, jestem lekarzem dermatologiem, doktorem nauk medycznych, pracuję w Ruczaj Clinic w Krakowie i wykonamy dzisiaj zabieg modelowania ust nowym preparatem Stylage Lips Plus w stylu glamour techniką Russian Lips. Stylage Lips Plus posiada zarówno dość dużą spoistość, w związku z czym mamy możliwość modelowania nim ust, nadawania im kształtu, ale z drugiej strony dużą plastyczność, dzięki czemu te usta po zabiegu mają taką sprężystość, podlegają naprężeniom, które wywołują nasze mięśnie i nie ma tego efektu takiego usztywnienia ust, które przy preparatach wielu innych firm się zdarzają. A dodatkowo efekty podania tego preparatu utrzymują się długo, ponad dziewięć dwanaście miesięcy, co jest dość unikalną cechą, bo preparaty zwykle o dużej elastyczności, ich utrzymywanie się w tkance jest dużo krótsze. Ten zabieg wykonamy podawaniem preparatu w sposób prostopadły do czerwieni wargowej, a więc tak zwaną techniką Russian Lips, która w przypadku ust mm, pozwala na zachowanie ich takiego dość płaskiego charakteru, ale równocześnie duże, też duże możliwości kształtowania, a zatem mm, te zabiegi, te efekty potrafią być bardziej naturalne niż przy standardowej technice. Jeżeli ten typ ust, który u pacjentki em, występuje, do tego zabiegu ją predysponuje. I ten efekt podawania preparatu Stylage Plus możemy nazwać jako taki efekt stylu glamour, czyli te, te efekty są znacznie bardziej spektakularne i dają nam możliwości modelowania i kształtowania takiego kształtu ust, który pacjentka pragnie. W przypadku takiego zabiegu jak podanie preparatu w technice Russian Lips istotne jest to, żeby preparat, który podajemy, miał dość dużą kohezję i spoistość, dającą możliwość formowania takich kolumn prostopadłych do czerwieni wargowych. I ten preparat zdecydowanie się do tego nadaje i te efekty zapewnia, ale jego przewaga nad innymi preparatami polega na tym, że on jest równocześnie bardzo plastyczny i nie ma tego efektu, który czasami obserwujemy w przypadku podania preparatu metodą Russian Lips, że widoczne są te kolumny, które wykonujemy igłą, a same usta mają, sprawiają wrażenie takich twardych w dotyku, więc tutaj tego efektu nie ma, a ta technika tym preparatem jest jak najbardziej do zrobienia.